Wczoraj godne uroczystości, pogrzeb Inki i Zagończyka. Polska oddała hołd swoim bohaterom, panie prezesie, po siedemdziesięciu latach.
Po siedemdziesięciu latach i pięknie o tym mówiła wczoraj pani premier i pan prezydent, że to wstyd dla Polski, że tak długo musieliśmy czekać, aby właściwy hołd, właściwe upamiętnienie naszych bohaterów narodowych mogło być dokonane. I myślę, że ten wczorajszy dzień to jest dzień, kiedy nie tylko Gdańsk, ale cała Polska złożyła naszym bohaterom wielki hołd. Ten wspaniały przemarsz, najpierw uroczystości pogrzebowe w Bazylice Mariackiej, a później ten wspaniały przemarsz w asyście dziesiątek tysięcy osób na cmentarz, gdzie zostali w końcu w sposób właściwy, honorowy pochowani. To była ta manifestacja patriotyzmu, to było to przywrócenie godności i to było także, myślę, że rozliczenie się z tą przeszłością, która wielokrotnie próbowała doprowadzić do zapomnienia o naszych wielkich bohaterach.
Kapituła Pierścienia Inki. Pan, panie prezesie, jako wiceprzewodniczący tej kapituły, to także szczególny wyraz wdzięczności, który został zauważony. Pierścienie zostały wręczone przed uroczystą mszą świętą pogrzebową.
Kiedy ponad rok temu myśleliśmy w Gdańsku o uczczeniu Inki, uczczeniu Feliksa Selmanowicza, czyli Zagończyka, ksiądz arcybiskup Sławoj Leszek Głódź wpadł na wspaniały pomysł, aby ustanowić takie specjalne podziękowanie dla osób, które w sposób szczególny będą się tutaj wyróżniać w pracach nad z jednej strony upamiętnieniem świętej pamięci Inki i Zagończyka, ale także dla tych, którzy będą w sposób wyjątkowy kultywować tą pamięć i ten przekaz, który przez Inkę został nam dany, niejako kontynuacja testamentu Inki. I wtedy właśnie ksiądz arcybiskup postanowił, aby sformułować taką kapitułę i aby te pierścienie w, przygotować, stworzyć. I wczoraj przed uroczystą mszą świętą pierścienie Inki zostały wręczone panu prezydentowi, pani premier za to, że ten pogrzeb wczoraj miał miejsce, ale przede wszystkim za to, że ta pamięć została przywrócona i że państwo polskie spłaciło dług w stosunku do osób, które zostały przez komunę, przez oprawców tak potraktowani, a później, że tak długo nie byliśmy w stanie w sposób właściwy spłacić im tego długu. I to w, jeszcze raz chcę podkreślić to, co się wczoraj w Gdańsku działo. To była chyba największa uroczystość patriotyczna w powojennej historii Gdańska. Uroczystość, która nie tylko, że przejdzie do historii, ale myślę, że będzie bardzo mocnym takim świadectwem i bardzo dużą zachętą do tego, aby podobne uroczystości także w Gdańsku i na Pomorzu się odbywały.
Panie prezesie, cieszyliśmy się, że mogliśmy transmitować te uroczystości w Radiu Maryja i w telewizji Trwam wraz z naszymi ekipami Radia Maryja, telewizji Trwam, oczywiście na czele z ojcem dyrektorem. Miałem możliwość uczestniczenia w tych uroczystościach. Powiem szczerze, trochę zasmucił mnie wizerunek Gdańska, miasta jakby nieprzygotowanego do tych patriotycznych uroczystości. Brakowało flag, chociażby tych naszych biało-czerwonych, które mogły trzepotać na przydrożnych słupach, podkreślając wymiar narodowego święta nie tylko Gdańska, ale całej Polski, bo przywracaliśmy przecież godność państwu polskiemu, jak to podkreślił pan prezydent.
Rzeczywiście to była taka albo wpadka, albo niestety dalsza część polityki władz miasta Gdańska, które potrafią Gdańsk przyozdobić z różnych, czasami wydawałoby się, że mało istotnych rzeczy, a w momencie, kiedy mamy wielką uroczystość, siedemdziesiąt lat od momentu, kiedy jeszcze niepełnoletnia Inka zostaje zastrzelona, w momencie, kiedy są uroczystości państwowe, w których bierze udział pan prezydent, pani premier, marszałek Sejmu, marszałek Senatu, wielu ministrów, ale przede wszystkim dziesiątki tysięcy osób, to Gdańsk niejako, a właściwie nie Gdańsk, tylko władze miasta Gdańska po raz kolejny tutaj sprawiły zawód i rzeczywiście te ulice flagami nie zostały przyozdobione. No ale to już niestety jest problem od dłuższego czasu, który, który w Gdańsku jest widoczny i mam nadzieję, że będzie się to zmieniać, że nie będzie tak, że uroczystości patriotyczne będą nadal ignorowane przez miasto, czy w, będzie miasto, czy władze miasta udawały, że nic się nie dzieje.
I jeszcze jeden element, panie prezesie, także no, obserwowaliśmy to, co się działo wczoraj, to oczywiście obecność pana prezydenta Lecha Wałęsy i Bogu dzięki, że pan prezydent, były prezydent Rzeczypospolitej Polskiej w tych uroczystościach uczestniczył. Zostawmy już na boku ten sportowy de facto strój, w którym pan prezydent, były prezydent Polski przybył na uroczystości pogrzebowe Inki i Zagończyka. Diametralnie odmiennie był ubrany chociażby na pogrzebie zbrodniarza generała Jaruzelskiego, ale także nie wytrzymał napięcia i słów wypowiadanych przez pana prezydenta Andrzeja Dudę, Dudę, bo kiedy pan prezydent rozpoczynał swoje wystąpienie w Bazylice Mariackiej, ostentacyjnie pan Wałęsa opuścił progi Bazyliki Mariackiej.
O Lechu Wałęsie niestety w ostatnim czasie można mówić tylko i wyłącznie przykre rzeczy i to, co wczoraj działo się z jego udziałem, no to jest niestety kontynuacja tego, to trzeba powiedzieć, smutnego, smutnej części kontynuacji jego zachowań, bo rzeczywiście w momencie, kiedy idziemy na uroczystości patriotyczne, uroczystości państwowe, ale także uroczystości pogrzebowe, to jak widzieliśmy, wszyscy uczestnicy potrafili przywdziać właściwy strój, albo patriotyczny, albo, albo właśnie taki oficjalny, poważny. No, prezydent Lech Wałęsa, były prezydent, po raz kolejny tutaj wiele osób zaszokował. Natomiast takie ostentacyjne wychodzenie w momencie, kiedy przemawia prezydent Rzeczypospolitej, to jest no jednak pokazanie takiej małostkowości i, i nie tylko braku taktu, ale myślę, że także braku dobrego wychowania i myślę, że należałoby na tym zakończyć kwestię zachowania i funkcjonowania byłego prezydenta Lecha Wałęsy.
No myślę, że właściwie taką postawę ocenili także uczestnicy, panie prezesie, protestu, bo kiedy pan prezydent ostentacyjnie opuszczał Bazylikę Mariacką, no przywitali go na progu Bazyliki Mariackiej odpowiednimi hasłami. Może zostawmy już je na boku, ale także widać, że przybyli osoby, które wyciągnęły właściwe wnioski z tych najnowszych, czasami dramatycznych i tragicznych kart historii naszej ojczyzny. Przed uroczystością także ci tak zwani obrońcy demokracji na czele z panem Kijowskim próbowali także zawłaszczyć sobie tę uroczystość i zorganizować swoistego rodzaju manifestację, ustawkę. No nie wiem, co chcieli ugrać na pogrzebie Inki Zagończyka ci, którzy de facto z demokracją nie mają nic wspólnego.
Pani premier i pan prezydent mówili wczoraj między innymi o tym, że cały czas nie zostali rozliczeni ci, którzy byli sprawcami, ci, którzy byli katami, ci, którzy służyli dla tamtego systemu, systemu antypolskiego, systemu zdradzieckiego. I niestety dzisiaj także mamy konsekwencje tego, że w związku z tym, że te osoby nie zostały rozliczone, od czasu do czasu pojawiają się w mediach wypowiedzi różnych postaci, różnych polityków związanych z tamtym systemem bezpośrednio albo chociażby ideowo, którzy próbują w różny sposób nadal obrażać, czy wręcz próbują fałszować historię, mówiąc kłamliwe, nieprawdziwe słowa o żołnierzach niezłomnych. Ja myślałem, że już w tak ważnym, ważnym święcie, jakie mieliśmy wczoraj, nikt nie odważy się, aby robić swoiste prowokacje, ale tutaj niestety mimo tego, że była to ważna patriotyczna uroczystość, pojawił się tak zwany nowy palikot, jak niektórzy mówią, którzy próbowali zwrócić na siebie uwagę i próbowali zakłócić te uroczystości. Niestety media lokalne, których właścicielem jest, których właścicielem są Niemcy, niemiecki kapitał, sprytnie to natychmiast zaczęły eksponować. Później inne media polskojęzyczne także zaczęły o tym mówić, próbując niejako zmienić przekaz. Na szczęście się to nie udało. Na szczęście ten incydent został właściwie oceniony przez nasze społeczeństwo i pokazuje to tym bardziej triumf prawdy, triumf tych, którzy nie tylko mówiąc swoim językiem trzy słowa Bóg, honor, ojczyzna, przede wszystkim te słowa mają wpisane w swoich sercach.
No i do tego nie doczekaliśmy się, panie pośle, także po osiemdziesiątym dziewiątym roku właściwego obszaru medialnego. W dalszym ciągu o to walczymy, żeby ta prawda była ukazywana przez różnych przedstawicieli biznesu medialnego w Polsce. Mówimy o konieczności repolonizacji mediów, o przywróceniu tożsamości narodowej Polski mediom, bo one często dzisiaj, będąc w rękach obcego kapitału, są po prostu mediami polskojęzycznymi i w dniu wczorajszym ta skandaliczna sytuacja mówi o perfidii medialnego podejścia do tej rzeczywistości piętnastu, dwudziestu kodziarzy znajduje się w pierwszych tytułach przekazu medialnego prasy pisanej, ale także internetowej, ale także telewizyjnej i radiowej. Czymże to jest w kontekście tej ogromnej, wielo, wielotysięcznej rzeszy ludzi, którzy przybyli, aby pożegnać godnie bohaterów naszej ojczyzny?
Dokładnie tak, to jest incydent, który nie powinien być w ogóle zauważony. Myślę, że zresztą osoby, które próbowały zakłócić tę uroczystość, powinny tak naprawdę być przesłuchane i powinny wobec nich być wyciągnięte konsekwencje, bo jeżeli ktoś przychodzi, aby zakłócać uroczystości pogrzebowe, to nie tylko, że zachowuje się niegodnie, nie tylko, że jest pozbawiony honoru, ale także powinien ponieść konsekwencje karne. Natomiast cieszę się, że ten przekaz, który jednak poszedł w Polskę, poszedł w świat, był przekazem prawdziwym, który mówił o tym, że Gdańsk, że Pomorze, że Polska oddała hołd swoim bohaterom, hołd Ince i Zagończykowi. I to jest ważne, żebyśmy teraz potrafili nadal kontynuować tą ich tradycję i żebyśmy, tak jak przed rozstrzelaniem powiedzieli, jak Inka, że zachowaliśmy się i będziemy potrafili zachować się tak, jak trzeba.
Cześć i chwała bohaterom, panie prezesie.
Cześć i chwała bohaterom.